Kobieta na każdym etapie ciąży może przystąpić do koordynowanej opieki ciążowej, niezależnie czy to jest sam początek ciąży, czy to jest pacjentka, która chce u nas tylko urodzić, która jest prowadzona przez swojego wybranego, zaufanego lekarza poza szpitalem, również może u nas tutaj do tego programu na każdym etapie ciąży przystąpić. W tym programie ma zagwarantowane wszystkie badania, które są w wytycznych prowadzenia ciąży i porodu. Przez całą ciążę ma zlecane te badania na odpowiednim etapie ciąży i potem zgłasza się do porodu, rodzi u nas i ma kontrolne wizyty jeszcze w okresie połogu.
Poród tutaj właśnie u Państwa można.
Na tym polega, że kobieta, która przystępuje do koca, czyli koordynowanej opieki ciążowej, powinna rodzić w tym ośrodku, do, na który się decyduje. Ta decyzja jest dobrowolna i tak jak wspomniałem, ona może na każdym etapie ciąży może przyjść tylko i wyłącznie do porodu i wtedy wchodzi też w program koca. Myślę, że zapewniamy bardzo przyzwoite warunki po remoncie. Mamy cztery odrębne sale porodowe. Każda z nich może być salą porodów rodzinnych. Pacjentka może z wybraną przez siebie osobą rodzić. Mamy zapewnione znieczulenia zewnątrzoponowe do porodu, które ościenne szpitale nie dysponują. Oczywiście pacjentka musi sobie zdawać sprawę z tego, że jest to szpital wielospecjalistyczny i mogą wynikać sytuacje, które są bardziej pilne i nagłe do załatwienia przez anestezjologa niż znieczulenie porodu, ale jeżeli tylko te sytuacje są załatwione, to, to pacjentka dostanie znieczulenie zewnątrzoponowe.
Jest oczywiście też zakładana sytuacja, że może okazać się, że będzie potrzebne tutaj na przykład cesarskie cięcie.
Tak, oczywiście. Czy jest to cięcie planowe, bo pacjentka w trakcie ciąży, czy już przed ciążą wie, że będzie miała ciążę rozwiązaną przez cięcie cesarskie z jakichś przyczyn pozapołożniczych, czy wychodzi to w trakcie ciąży, przyczyny położnicze jakieś, czy też jest to tryb nagły, czyli w trakcie porodu coś się dzieje, co zmusza nas do wykonania cięcia cesarskiego. Na każdym etapie porodu może być wykonane cięcie cesarskie.
W trakcie porodu może oczywiście liczyć też na tutaj wsparcie, pomoc położnych.
Oczywiście jest całodobowy dyżur, jest to drugi stopień referencji położniczo-ginekologicznej. Mamy dwóch lekarzy dyżurnych, mamy zawsze dwie położne na sali porodowej. Także pacjentka, myślę, że jest dobrze zaopiekowana.
Coraz częściej rodzice decydują się na, czy przyszli rodzice na porody rodzinne, nie ma z tym żadnego problemu.
Nie, tutaj nie ma żadnego problemu. To pacjentka wybiera z kim, czy to jest mąż, partner, czy to jest ktoś z rodziców, czy to jest ktoś z rodziny. Ona może wybrać, z kim by chciała, że tak powiem, przebywać tutaj na sali porodowej.
Poród odbywa się zawsze w taki tradycyjny sposób, czy są alternatywne tutaj rozwiązania, na przykład, nie wiem, poród w wodzie?
Mamy też możliwość urodzenia do wody, mamy możliwość doboru pozycji wybranej, wygodnej przez pacjentkę, bo nie zawsze rodzenie w klasycznej pozycji leżącej na łóżku jest dla pacjentki najlepsze i najwygodniejsze, więc to wszystko dynamicznie się zmienia i to tak naprawdę ona wybiera, jakby chciała urodzić.
Jest Pani osobą, która zdecydowała się na udział w ramach programu K O C, czyli tej kompleksowej opieki nad kobietą ciężarną. Warto było już teraz z perspektywy patrząc?
Tak, bardzo warto było. Taka opieka na, na sto dziesięć procent. Wszystko miałam właśnie przez panią doktor wypisow-, wypisane, co było zalecane i było robione. No i ta możliwość właśnie, że dwadzieścia cztery na dobę można było z tego skorzystać, że w każdej sytuacji jakieś wątpliwości można było zadzwonić na, no bezpośrednio po prostu tutaj na oddział. Takie poczucie takiego bezpieczeństwa i myślę, że to jest właśnie taka fajna, fajna sprawa.
Poród siłami natury czy cesarskie cięcie?
E, siłami natury. Ja się zdecydowałam też właśnie na znieczulenie zewnątrzoponowe i myślę, że to jest bardzo duże, e, odciążenie, czyli te bólowe. E, no, wsparcie męża też przede wszystkim i, i jakoś to poszło. No i oczywiście cały personel bardzo przemiły, wspomagał, także no nie został uraz, nie powiem, że to już ostatnie <laughs> dziecko, także no dobrze się skończyło.
Bardzo się zmieniły warunki tutaj na oddziale położniczym i na porodówce w ciągu ostatniego czasu. Rzeczywiście się odczuwa taki komfort?
Tak, przede wszystkim, y, no, te sale porodowe, tak, są przytulne, kolorowe, są te wszystkie piłeczki, te worki sako, no metody po prostu tego znieczulenia, czy nawet no, przed prysznic, że z wody można skorzystać, a to dużo też odciąża, tak że psychicznie człowiek nie jest po prostu przerażony nawet samym pomieszczeniem, tylko właśnie jest tak przytulnie.
Czy gdyby coś się działo, bo to też jest taka myśl rodziców, dziecko potrzebowałoby jakiegoś wsparcia, też jak gdyby tutaj nie ma problemu, bo od razu jest oddział dla noworodków.
Tak, oczywiście oddział neonatologiczny, który jest nieodłącznym naszym kompanem na sali porodowej, bo to jest tak, że nie ma porodówki bez oddziału neonatologicznego i nie ma za bardzo neonatologii bez, bez porodówki, więc są to nierozerwalne oddziały. Jest to też drugi stopień referencji, czyli praktycznie według wytycznych od trzydziestego drugiego tygodnia ciąży pacjentki mogą u nas rodzić. Według mnie bezpieczniej to jest trzydziesty czwarty tydzień ciąży i tutaj wsparcie i dla dzieci, wsparcie dla pacjentek, czyli pomoc psychologiczna po porodzie, jeżeli kobiety wymagają tego, jest też zagwarantowana.